Po raz pierwszy Sejm Rzeczpospolitej przyjął ustawę, która mówi, że żołnierze wyklęci mają być upamiętnieni pierwszego marca. I od tego roku co pierwszego marca będziemy spotykać się tutaj i tutaj zgromadzeni co są. To jest jeszcze mało. Będziemy się starać, żeby młodzież przychodziła szkolna, aby wiedzieli, że ich przodkowie walczyli o wolną i niezawisłą Polskę. Chcemy, by tutaj odbywały się uroczystości. Ten pomnik w przyszłości, jak będzie rekonstrukcja dworca i tego skrzyżowania, będziemy chcieli, żeby go podnieść wyżej, żeby było widać to, co czynili nasi przodkowie. Te imiona, które są wryte na tym kamieniu, będą upamiętniać nasze działania. Ich prochy. Urząd Bezpieczeństwa nie wiadomo gdzie ich pochował, a w zasadzie gdzie ich wrzucił do jakichś dołów. Nie będę już mówił jakich, a tak się zdarzało. W każdym bądź razie ich ciała nie są wiadome, gdzie są pochowani. Chciałem powiedzieć i mówię, że będziemy pamiętać o nich do naszych ostatnich dni, a po nas przyjdą inni młodzi, którzy będą to samo czynili, aby wiedzieli, że Polska szanuje swoich bohaterów, a oni byli bohaterami i zasługują na to, by ich czcić i pamiętać.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski.